Mam łokieć tenisisty i co dalej? Partnerem dzisiejszego odcinka jest Centrum Medyczne Diagnosis Zalasewo. Jesteśmy po wizycie u lekarza ortopedy i usłyszeliśmy, że mamy łokieć tenisisty, natomiast nigdy w życiu nie graliśmy w tenisa. Za chwilę rozwiejemy wszelkie wątpliwości. Łokieć tenisisty to tak naprawdę nazwa potoczna bardzo częstej entezopatii, czyli patologii przyczepu mięśni prostowników, mięśni znajdujących się po tej stronie naszego przedramienia i odpowiadających za wyprost nadgarstka i palców. Mięśnie te przyczepiają się do nadkłykcia bocznego kości ramiennej i odpowiadają właśnie za ruchy wyprostu. Natomiast to dlatego boli nas po bocznej stronie łokcia, ponieważ to tu przyczepiają się te mięśnie. Dlatego kiedy na przykład chwytamy za czajnik z wodą i próbujemy nalać sobie wody, kiedy próbujemy odciągnąć krzesło, chwytając je w ten sposób, czujemy bardzo silny ból w obrębie łokcia.
No a skąd ta nazwa?
A, dobrze, tak? Zaraz powiem.
No bo jest jeszcze łokieć golfisty w sumie, ale...
Mhm, dobrze. Tak, mhm, zaraz powiem. To jest dobre, dobrze, że ja panów to mam. Skąd ta dziwna nazwa? Dlatego, że pierwszą grupą pacjentów, u których zauważono te dolegliwości, była grupa tenisistów i właściwie tenisistów amatorów. I co jest bardzo ważne? Najczęściej zgłaszamy się do lekarza ortopedy nie kiedy te dolegliwości wystąpią od początku, nie kiedy zaczyna nas delikatnie boleć. Nie, nie, nie. Jesteśmy tytanami pracy, przecież to tylko poboli dzień, dwa, posmaruje się maścią przeciwzapalną, na pewno przejdzie. Ile razy słyszałam to już w gabinecie. Najczęściej zgłaszamy się do ortopedy wtedy, kiedy boli nas już dobre pół roku albo rok, lub w przypadku mojego rekordzisty dziesięć lat i mamy problem z wykonywaniem czynności życia codziennego, czyli właściwie już ze wszystkim. Nie jesteśmy w stanie dobrze wciągnąć spodni, ponieważ już nasz łokieć nas tak boli. Nie jesteśmy w stanie odsunąć krzesła, pracować przy komputerze. Nie jesteśmy w stanie dobrze zajmować się dziećmi, ponieważ ból łokcia tak bardzo nam przeszkadza. Co ciekawe, łokieć tenisisty dotyczy zarówno pracowników, którzy nigdy w życiu nie uprawiali żadnego sportu, i to głównie pracowników biurowych, ale również pracowników manualnych, tak zwanej grupy pracowników manualnych, którzy dużo pracują swoimi rękami i mocno je obciążają. Czyli na przykład fryzjerstwo, Wizaż, tak? Przede wszystkim krawiectwo, w którym bardzo mocno mięśnie prostowniki pracują. I na pewno pojawia się u Was pytanie, no przecież to nie jest aż tak ciężka praca, żeby tak mocno bolał mnie łokieć, szczególnie jak pracuję przy komputerze. Skąd wziął się łokieć tenisisty, kiedy pracujemy tylko przy komputerze? Wziął się tak naprawdę z permanentnego, czyli stałego napięcia mięśni prostowników poprzez złe bądź nieprawidłowe ułożenie ergonomiczne naszej ręki. Jeżeli chcecie, byśmy kiedyś porozmawiali sobie o tym, jak pracować przy komputerze, nie obciążając naszych kończyn górnych zgodnie z zasadami ergonomii, zostawcie taką informację w komentarzach. Przechodząc dalej, dlaczego, skąd właściwie wzięło się to przeciążenie, skoro nie dźwigamy nic, nie siłujemy się z naszym komputerem? Musimy zrozumieć, jak działają nasze prostowniki. Mięśnie prostowniki odpowiadają za utrzymanie stałej pozycji nadgarstka. Na przykład, kiedy utrzymujemy naszą rękę na klawiaturze cały czas pisząc, bądź na myszce komputerowej, to za utrzymanie tej stałej pozycji nadgarstka odpowiadają właśnie mięśnie prostowniki. I jak możemy sobie zobaczyć na naszym przedramieniu, to mięśnie te są dużo mniejsze od mięśni zginaczy, które znajdują się tu. One mają dużą masę. Można by powiedzieć, że są grube, ale nie będziemy ich obrażać w ten sposób. I są zdecydowanie silniejsze. Za to prostowniki są mniejsze, ale bardzo wytrzymałe, ponieważ czegokolwiek nie wykonujemy, one będą się napinać, aby utrzymać precyzję ruchu. Więc nasz fryzjer z łokciem tenisisty dorobił się go, na przykład bardzo dużo pracował szczotką, wyciągając włosy i cały czas utrzymując nadgarstek w stałej pozycji. Krawcowa dorobiła się łokcia tenisisty, przesuwając cały czas materiał pod maszyną i zszywając grube części płaszcza. Mechanik samochodowy dorobił się łokcia tenisisty, ponieważ miał bardzo trudne zadanie i musiał wielokrotnie wykonywać ruchy obrotowe przed ramieniem z utrzymaniem mocnego uchwytu. Nasz informatyk, czy przepraszam, specjalista branży I T, bo tutaj, no dobra, nie będę wchodzić, bo mnie mąż zabije. <laughs> Nasz informatyk dorobił się łokcia tenisisty, ponieważ nie korzystał z ergonomicznej klawiatury, nie zastanowił się, w jaki sposób jest ułożone jego przedramię w momencie, w którym pracuje, albo nie daj Boże, siedział w sposób bardzo niedbały i właściwie zwisało mu to, jak ustawia swoje ciało przy pracy, którą wykonuje bardzo długo.
Ale zaznaczam Państwu, że łokcia tenisisty możemy się dorobić w każdej sytuacji. Na przykład jednym z moich pacjentów był kiedyś zapalony ogrodnik, który postanowił na wiosnę oporządzić swój ogródek i wyciąć sekatorem wszystkie drzewa. No i niestety, przygotowując swój ogród, który był bardzo duży, dorobił się łokcia tenisisty. Łokieć tenisisty zdarza się nam również w najprostszych i najbardziej życiowych sytuacjach, takich jak na przykład kiedy zostajemy młodymi rodzicami. Tu szczególnie pozdrawiam wszystkie młode mamy. I w momencie, w którym nie mamy innego wyjścia i wyrobiłyśmy sobie nawyk podnoszenia naszego dziecka w określony sposób, który również bardzo mocno przeciąża nam prostowniki. Zrobimy sobie o tym osobny film dotyczący, jak podnosić takie maluchy i jak unikać nadmiernego przeciążania prostowników. I również inne tips and tricks dla młodych mam. Jeżeli chodzi o łokieć tenisisty, to musimy pamiętać o tym, że aby go prawidłowo zdiagnozować, musimy się najpierw udać do ortopedy, który zdiagnozuje, czy ten problem dotyczy rzeczywiście tylko prostowników, czy nie jest to również inna jednostka chorobowa. Dlatego pamiętajmy, aby nigdy nie diagnozować się sami, nie korzystać z doktora Google'a, bo możemy przegapić szereg różnych innych objawów, które będą wskazywać na zupełnie inną jednostkę chorobową, taką jak na przykład problemy z odcinkiem szyjnym, czy jak w przypadku niektórych moich pacjentów, na przykład bolerioza, wtedy występują nam obrzęki i tak dalej. W momencie, w którym udajemy się do lekarza, możemy usłyszeć o kilku możliwościach leczenia. Pamiętajmy, że ich wybór zawsze zależy od propozycji lekarza. Obecnie na całym świecie entezopatię nadkłykcia bocznego, czyli właśnie łokieć tenisisty, leczy się głównie zachowawczo. I tu lekarz decyduje o tym, czy chce podać nam iniekcję sterydową w obrębie tego nadkłykcia, czy być może wysłać nam na U S G, żeby zobaczyć, jak duże są zmiany w obrębie tego łokcia, czy na przykład chciałby najpierw podjąć próbę właśnie fizjoterapii, leczenia zachowawczego bez żadnej iniekcji, a dopiero następnie zdecydować o ewentualnym leczeniu operacyjnym. Pamiętajmy absolutnie, że łokieć tenisisty nie jest zależny od ruchów łokcia, ale od ruchów nadgarstka. I to właśnie na nadgarstku będziemy się skupiać w naszej terapii i w naszych ćwiczeniach. I naszym centrum zainteresowania jest to, w jaki sposób układamy nadgarstek przy naszych codziennych czynnościach, a nie sam łokieć. Bo to, że czujemy ból w łokciu, nie ma związku z tym, że to właśnie łokieć jest uszkodzony.
Za powstanie łokcia tenisisty odpowiada przeciążenie mięśni, które działają na nadgarstek. Zanim przejdziemy do ćwiczeń, chciałam podać Wam parę faktów, dlaczego łokieć tenisisty jest tak poważną chorobą i dlaczego nie powinniśmy go bagatelizować. Ponieważ łokieć tenisisty, na przykład w społeczeństwie pracującym w Stanach Zjednoczonych, jest czwartą co do częstości jednostką chorobową powodującą absencję chorobową. Dlatego obecnie na przykład duże firmy, zwłaszcza firmy komputerowe związane z pracą biurową, bardzo mocno dbają o ergonomię stanowisk pracy. I na przykład jedna z bardzo dużych firm podpoznańskich, pozdrawiamy cały Poznań, wzięła pod uwagę to, że u nich entezopatia właśnie nadkłykcia bocznego czy nadkłykcia przyśrodkowego, czyli nasz łokieć golfisty, spowodowała bardzo dużą absencję wśród pracowników. Zatrudnili specjalistów od ergonomii, zmienili ustawienie biurek, zmienili układ klawiatur, układ w ogóle pracowników, popracowali nad tym, w jaki sposób zaplanować przerwy pracownikom, aby kończyna nie była ustawiona cały czas w jednej pozycji przez osiem godzin. I co się okazało? Że uzyskali osiemdziesięcioprocentowy sukces i zdecydowane zmniejszenie absencji chorobowej z powodu łokcia tenisisty czy golfisty. Na pewno w trakcie tego filmu zastanawiacie się wielokrotnie, dlaczego mówię raz łokieć tenisisty, raz łokieć golfisty, bo to są dwie zupełnie odmienne jednostki chorobowe. Łokieć tenisisty dotyczy mięśni prostowników, a więc tych mięśni tutaj, które odpowiadają za ruchy wyprostu nadgarstka i palców. Łokieć golfisty dotyczy nadkłykcia przyśrodkowego i tych grubych, w cudzysłowie oczywiście, szczupłych inaczej, mięśni zginaczy, a więc mięśni, które odpowiadają za siłowe ruchy chwytne, za ruchy zgięcia dłoniowego nadgarstka, szczególnie dwa duże zginacze, które znajdują się po tej stronie. Żeby nabawić się łokcia golfisty, trzeba naprawdę się napracować. Dlatego łokieć golfisty występuje dużo rzadziej. Najczęściej jest to związane z czynnościami, które wymagają użycia bardzo dużej siły. Ale wracamy do naszych ćwiczeń, do naszej terapii. Przede wszystkim najważniejszą rzeczą jest odpowiednie rozluźnienie mięśni prostowników. W tym celu wykonujemy sobie autoterapię, czyli automasaż. Podciągamy naszą koszulkę do góry. Oczywiście, jeżeli jest ona zbyt ciasna, Możemy ją ściągnąć i układamy przedramię na stole w taki sposób, aby nadgarstek i palce były oparte. I wykonujemy delikatny automasaż, przesuwając się od nasady ręki po właśnie nadkłykieć boczny, czyli kierujemy nasze palce w stronę zewnętrzną łokcia. Tutaj docisk powinien być dosyć znaczny. Powinniśmy widzieć powstającą taką falę z naszych mięśni i nasze opuszki powinny być na tyle dociśnięte, aby spowodować po chwili taki charakterystyczny obraz przekrwienia. Co jest ważne, nie powinniśmy wciskać naszych palców tak mocno, aby poczuć, że opieramy się o kość, bo wtedy poślizg jest bardzo słaby. Możemy śmiało spróbować zrobić to w ten sposób, że również przesunąć nasadę naszych palców, czy nawet rękę zgiętą w pięść. Pamiętajmy o tym, że właściwa masa mięśni znajduje się w tej okolicy i to tej okolicy powinniśmy poświęcić najwięcej uwagi. I teraz możemy również okolice brzuśców mięśniowych wymasować okrężnymi ruchami, znajdując najbardziej napięte mięśnie, które będziemy czuli pod palcami jak takie struny. Często pytają się Państwo mnie, jak długo taki masaż powinien trwać. Myślę, że najlepsze jest około piętnastu minut, tak aby uzyskać odpowiednie rozluźnienie. Następnie możemy przejść do wykonywania masażu poprzecznego, czyli przesuwaniu się w poprzek przebiegu mięśni. Wszystkie mięśnie biegną w ten sposób, a więc my ustawiamy się w poprzek. Pamiętajmy o tym, że nasza ręka powinna być rozluźniona. Ona nie może być cały czas tak mocno spięta, gdyż automatycznie napinają się nasze prostowniki i sprawiamy sobie tylko ból. Nasza terapia powinna nam przynieść uczucie ulgi. Pamiętajmy o tym, że również warto w naszej terapii wymasować mięśnie zginacze i również kciukiem czy nasadą ręki przesunąć się już po tych większych masach przedramienia. Możemy również połączyć sobie nasz masaż z ruchami nadgarstka, jeżeli to nie jest bolesne, czyli na przykład ustawiając nasze przedramię w taki sposób, aby nadgarstek ustawiony był na zewnątrz i masując nasze mięśnie wraz z ruchem nadgarstka ku dołowi. Ustawiamy go do pozycji neutralnej, a następnie delikatnie dociskając robimy równoczesny ruch do dołu.
Po tak wykonanym masażu powinniśmy czuć odpowiednie rozluźnienie naszego przedramienia. Następnie możemy przejść do wykonywania ćwiczeń ekscentrycznych. Pamiętajmy o tym, że ćwiczenia te noszą swoją nazwę w związku ze skurczem mięśni, a nie z rodzajem ćwiczenia. I to jest dosyć zabawne, bo wydawałoby się, że ćwiczenia ekscentryczne będą jakimiś um, udziwnieniami i tak dalej, natomiast polegają one na specyficznym ustawieniu ręki i przedramienia. Tu. Najlepiej do tego celu wykorzystać butelkę z wodą. Na początek półlitrowa jest idealna, ponieważ dzięki temu możemy dozować sobie wielkość obciążenia. Nie wykonujemy ćwiczeń ekscentrycznych, jeżeli w którymkolwiek momencie z minimalnym obciążeniem, czyli nawet z taką ilością wody, dane ćwiczenie powoduje nam ból. Natomiast jest to podstawowe ćwiczenie, które pozwala nam odbudować odpowiednio włókna i ścięgna mięśni prostowników i przywrócić odpowiednio im siłę. I teraz, w jaki sposób wykonujemy to ćwiczenie? Chwytamy za butelkę, opuszczamy ją zupełnie do dołu w ten sposób, a następnie drugą ręką wyciągamy rękę do góry, przytrzymujemy chwilę, a następnie powoli opuszczamy. Zupełnie na rozluźnieniu. Druga ręka wyciąga tą rękę. Nie możemy wykonać tego ruchu tak, bo wtedy zacznie nas wszystko boleć. Ćwiczenie ekscentryczne polega właśnie na tym, że na początku to druga ręka podciąga ciężar do góry, a następnie opuszczamy ją ku dołowi. Wykonujemy sobie na zupełnym luzie do góry. Cyk. Do góry. I cyk. Wykonujemy sobie w ten sposób około dziesięć do piętnastu powtórzeń, a następnie przechodzimy do ćwiczeń rozciągających. Ustawiamy naszą rękę w tak zwany czajniczek. Chwytamy się za środek ręki, nie za palce, za środek ręki i wyciągamy rękę do przodu, rozciągając delikatnie mięśnie prostowniki i ściągając rękę ku dołowi. Najważniejsza rzecz, nie pompujemy pięćdziesiąt razy, tylko przytrzymujemy tak przez dwadzieścia sekund, a następnie powoli wracamy. I jeszcze raz przytrzymujemy, bark jest rozluźniony, nie może być ustawiony w ten sposób, tylko tak. I wracamy. I jeszcze raz przytrzymujemy I również wykonujemy tak około ośmiu do dziesięciu powtórzeń. To ćwiczenie jest super, ponieważ możemy je wykonywać nawet jako przerywnik w pracy, na przykład wykonując naszą pracę zawodową, robiąc sobie co godzinę przerwę i powtarzając to ćwiczenie po dwa trzy razy. Dla równowagi rozciągnijmy również mięśnie zginacze, czyli chwytamy się za śródręcze, ale ręka tym razem jest odwrócona, tak jakbyśmy nieśli talerz zupy. Chwytamy się za środek i wyciągamy w ten sposób. Zasady są te same. Rozluźniony bark, chwytam się za śródręcze, nie za palce. W ten sposób. Trzymam około dziesięciu sekund, dwudziestu i wracam. I znowu chwytam i rozciągam w ten sposób. Liczę sobie spokojnie do dwudziestu i tak powtarzam osiem do dziesięciu razy. Kolejną istotną kwestią w poradzeniu sobie z chorobą, jaką jest łokieć tenisisty czy łokieć golfisty, jest regularne stosowanie opaski na łokieć tenisisty lub na łokieć golfisty. W przypadku łokcia tenisisty opaska powinna znajdować się w pobliżu łokcia od strony mięśni prostowników, w przypadku łokcia golfisty od strony mięśni zginaczy. Jak działa opaska na łokieć tenisisty, postaram się wytłumaczyć na podstawie mojej koszulki. Jeżeli bardzo mocno i bardzo dużo ruchów powoduje przetarcie naszej koszulki w tej okolicy i powstaje nam, krótko mówiąc, dziura, to opaska działa w ten sposób, że poprzez ucisk blokuje naciąganie tej części, a więc mięsień dalej pracuje, nie ma ograniczenia zakresu ruchu, a miejsce to, które jest uszkodzone, nie jest narażone na dalsze uszkodzenie. Dlatego tak ważne jest, aby prawidłowo zakładać opaskę na łokieć tenisisty lub golfisty. I fantazja ułańska pacjentów absolutnie nie zna granic. Bardzo proszę, żebyście zwrócili uwagę na to, iż opaska nie powinna znajdować się na samym środku łokcia, nie powinna przede wszystkim blokować jego ruchów. Aby jej działanie było skuteczne, to ucisk, jaki ona wywołuje, bo każda opaska ma taką uciskową poduszkę, która jest albo żelowa, albo silikonowa. I ta poduszka powinna wywierać ucisk mniej więcej centymetr bądź dwa od kostnego przyczepu mięśni prostowników, czyli od nadkłykcia bocznego. A więc jeżeli przyłożymy nasz palec mniej więcej na środek łokcia, znajdziemy niezwykle nieprzyjemny w palpacji właśnie kostny punkt, którym jest nadkłykieć boczny i to jest miejsce przyczepu naszych mięśni prostowników. Natomiast jeżeli przyłożymy drugi palec, to uzyskamy właśnie miejsce, w którym powinien znaleźć się ucisk naszej opaski.
Ja zawsze polecam moim pacjentom zrobienie prostego testu, czy ta opaska przynosi efekt. Spróbujmy sobie zrobić ruch z oporem zgięcia grzbietowego, a więc starajmy się podnieść nadgarstek do góry i posiłujmy się chwilę z naszą drugą ręką. Jeżeli mamy łokieć tenisisty, to ten ból na pewno jest odczuwalny. To, co powinno nastąpić po założeniu opaski na łokieć tenisisty, którą, tak jak mówiłam, zakładam tak, aby być około dwóch centymetrów od miejsca przyczepu, czyli powinnam ustawić sobie moją opaskę, a następnie zacisnąć, tak aby ucisk był dokładnie w tym miejscu. Powinniśmy odczuć ulgę przy tym oporowanym ruchu. Pamiętajmy, że pomimo tego, że w opasce na łokieć tenisisty to ucisk ma charakter leczniczy, to nie jest to opaska uciskowa, a więc nie powinna nas uciskać w taki sposób, bo za chwilę dojdzie do nieprzyjemnego niedokrwienia. Jej ucisk powinien być odczuwalny i powinien dawać nam ulgę, szczególnie w trakcie wykonywania tych podstawowych czynności, które są dla nas niemożliwe, takie jak na przykład wspomniane nalewanie wody z czajnika, czy przesuwanie krzesła, wykonywanie pracy biurowej, ale nie może powodować na przykład ograniczenia zakresu ruchu w łokciu, bądź jej założenie nie może powodować jakichkolwiek parestezji, czyli drętwienia w obrębie naszej kończyny. Zawsze warto zastosowanie opaski na łokieć tenisisty lub golfisty przedyskutować z lekarzem prowadzącym lub fizjoterapeutą. Na koniec chciałam porozmawiać o rzeczy najważniejszej, ponieważ nie sztuką jest wyleczyć objawy czy sam łokieć tenisisty, ale największą trudnością jest poprawa tego, co do niego doprowadziło. I jeżeli nie weźmiemy pod uwagę wszystkich czynników, które doprowadziły do powstania tego łokcia tenisisty, czyli złej ergonomii pracy, złej pozycji ręki w pracy, braku odpowiedniego sprzętu pomocniczego, braku przerw, ciągłych błędów technicznych, na przykład w treningu siłowym, czy nawet w tenisie amatorskim, to za pół roku spotkają się Państwo ponownie z tym samym problemem. Dlatego bardzo ważne jest, żeby zastanowić się przez chwilę, co doprowadziło do tego łokcia tenisisty. Czy była to moja praca zawodowa, czy było to moje hobby, czy był to jeden epizod na przykład skręcania mebli w domu i gdzie zawzięliśmy się, żeby w dwa dni skręcić wszystkie meble w salonie. I wtedy sprawa jest prosta, wiemy, że nie należy tak więcej robić. Skręcanie mebli następnym razem rozłożyć sobie na etapy.
Ale jeżeli powodem powstania łokcia tenisisty jest notoryczne powielanie pewnych błędów, typu złe podnoszenie malucha, przeciążanie nadgarstka i całego przedramienia w pracy, to musimy to zmienić, bo bez tego niestety łokieć tenisisty, jak pokazuje nam nauka i moje doświadczenie, będzie wracał. Dlatego zachęcam Państwa do tego, aby poznać również przyczynę powstania tych dolegliwości, tak abyśmy nie musieli więcej wracać do tych treningów i ćwiczeń. I gotowe! Do zobaczenia na następnym filmie.